We are the Winx, come on, get up and play. Sparkling and wonderful, we're magic all the way. Let's sing it loud. We are the Winx, turn on your smile, get up and play. We're sparkling, we're wonderful, we're magic all the way. We're like the sky, flying together, shimmering bright, rising forever. Let's sing together. We are the Winx, come on, get up and play. Sparkling and wonderful, we're magic all the way.
Na Pyros wampir ognia osłabił dragany i zagroził istnieniu miniświata kamieni szlachetnych. Ale Bloom i jej jednorożec Elas wspólnym zaklęciem pokonali złego stwora i naprawili szkody. Teraz Winx są gotowe do nowej podróży.
Powrót do rajskiej zatoki.
Następna fala jest moja.
Za późno, Sky! Spróbuj mnie złapać!
Uważaj, Nex! Masz za sobą rekina!
Ej, to chyba jest delfin!
Chyba obaj przegraliście. Jesteście rozczarowani. Ale my bawimy się świetnie.
Z mojej technomagicznej tratwy nie wpadlibyście do wody.
Idziemy pozwiedzać wyspę?
Dobra, ale gdzie jest Stella? I Brandon?
O. <laughs> Ej, przestań! <laughs> Ale gdzie się podziała Stella? Huh? Piaskowy potwór! Stella?
Może nie wyglądam najlepiej, ale nazywać mnie potworem?
Niespodzianka!
Co to jest? A, Brandon, te kwiaty są przepiękne!
Nie tak piękne jak ty, moja pani.
Przeszkadzamy zakochanej parze?
<laughs>
Nie przypuszczałem, że na Ziemi istnieją takie czarodziejskie miejsca.
Tak naprawdę jest ich więcej niż ci się zdaje, ale rajska zatoka jest jedna. Tu przyroda nie została zniszczona.
Nie widziałam jeszcze czegoś takiego, nawet na melodii.
Wszystko tu jest takie harmonijne, jak w doskonałej maszynie.
Patrzcie, co to jest? Różowe jezioro?
O?
W tej okolicy nie ma żadnych różowych jezior, chyba że... Flamingi! Jakie wspaniałe!
A to jest antylopa.
O? O, to Roxy!
Cześć, jak się macie?
Amarok, co porabiasz?
Bawię się z tygrysiątkami. <laughs> A raczej tygrysiątka bawią się ze mną.
Amarok umie mówić?
Wszystkie czarodziejskie zwierzęta potrafią dzięki mocy Tynix.
No, uciekajcie. Zostawcie Amaroka w spokoju.
Cześć, Plusk. Chodź tutaj.
Brandon, patrz! To jest błystka! Dosyć tego! Sorki, Bloom. Na chwilę odwróciłam wzrok, a ktoś mi świsnął komórkę. Jafle mi doniosły o poważnym niebezpieczeństwie na ziemi. Coś zagraża zwierzętom z rajskiej zatoki. Co za zbieg okoliczności! Właśnie tu jesteśmy. Jakie zwierzęta są tym razem zagrożone? Wszystkie zwierzęta z rajskiej zatoki.
Sky, potrzebna pomoc.
Po to tu jesteśmy.
Musimy się rozdzielić i szukać źródła niebezpieczeństwa. Gdy będzie coś dziwnego...
Już wiemy, co robić. Chodźcie!
Wszystko wydaje się być w porządku, ale...
Stać! Słyszycie to?
Ja nic nie słyszę.
No właśnie, Stello.
Bloom ma rację. Ten las jest o wiele za cichy.
Ja spróbuję. Chyba coś czuję. Tędy.
Tu się robi coraz bardziej dziwnie.
Oraz coraz bardziej ślisko. Patrzcie pod nogi, bo możecie upaść! Gdzie wylądowałyśmy?
W miejscu, gdzie mieszka zagrożenie dla rajskiej zatoki. Rośliny mi to właśnie powiedziały. W miejscu, w którym jesteśmy, pogrzebana jest wielka tajemnica.
Jeśli rozwiązanie tego czegoś jest tutaj ukryte, dotrzemy do sedna.
Jeżeli mówisz o kopaniu w ziemi, to nie licz na mnie. Wczoraj zrobiłam sobie manicure.
Nie martw się, Stello, nie będzie kopania. Użyjemy naszej mocy Tynix. Magia Winx! Tynix!
Błyszcz, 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 tak jak diament mini, świecie błyszcz. Świeć, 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 moc magiczną w sobie miej. Błyszcz, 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 tak jak diament mini, świecie błyszcz. Świeć, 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 moc magiczną w sobie miej.
Dziewczyny, to niesamowite! Jesteśmy w sercu rajskiej zatoki, wewnątrz liścia.
Dokładnie mówiąc, w mini-świecie liścia.
To jak precyzyjny silnik, który wytwarza światło życia.
Czuję się tu taka szczęśliwa.
Ten roślinny świat jest w totalnej harmonii.
Perfekcyjny w każdym szczególe.
Takie jest piękno przyrody.
Co? Błystka, co ty tu robisz?
Nie wiesz, że moc Tynix tworzy nierozerwalną magiczną więź między nami?
Gdziekolwiek będziecie, dołączymy do was.
Elas! <laughs> Frutek, jak dobrze, że jesteś.
Jesteśmy w nowym miniświecie. Jest naprawdę niezwykły.
<laughs>
Rozejrzymy się trochę?
Z przyjemnością, Kiziu.
Patrzcie!
Ten maluch jest w niebezpieczeństwie!
A te stwory nie zachowują się przyjaźnie.
Ależ one są obrzydliwe, Floro!
To są roztocza. Poznaję po ich szponach.
Jak to możliwe? Roztocza nie są takie wielkie.
Pamiętaj, że w tej chwili jesteśmy bardzo mali.
Ale nie bezbronni.
Fala Andros!
Nawet o tym nie myśl, stary. Błyskawica Zenitu!
Strzała Domina!
Te pokurcze zaczynają mnie irytować. Światło Solari!
Jest! Winx 2, Roztocza 0.
Wielkie dzięki za ratunek!
Było nam miło. Na imię mi Bloom, a my jesteśmy Winx.
Ja jestem Chloe, czyli liściak.
Czyli tak dokładnie...
<laughs> Jestem mieszkanką mini-świata liścia.
Czego chcą te roztocza?
Naszej limfy są okropnie łakome. Ciągle próbują ją kraść ze źródeł chlorofilu.
Nie chcemy, by ktoś niszczył rajską zatokę.
To czarodziejskie miejsce. Morze, przyroda i kwiaty rosnące na plaży.
Co wiesz o kwiatach rosnących na plaży?
Są bardzo piękne, a mój narzeczony nawet dał mi je w prezencie.
Siostry w liściu! To są nasi wrogowie!
Wrogowie?
Och, nie mówi poważnie, prawda?
Do ataku!
Lepiej się wynośmy.
To pułapka! O! Dlaczego uciekamy? Nie zrobiliśmy nic złego!
Spróbuj im to powiedzieć!
Siostry w liściu! Na nich!
Lajlo, nie! Nie!
Muzyczna aura!
Dość już tego!
Nie, Stello! Nie walczymy z liściakami!
Ale liściaki nie dają nam wyboru!
Za wolny jesteś, chwaście!
Galopuj do liściaka! Szybko! Proszę, przestań! Nie chcemy z wami walczyć!
Ale my chcemy!
Tarcza wiosny! Oddech Limfei!
Wasza magia przyrody jest zbyt potężna. Nie możemy z wami wygrać.
Musimy omówić parę spraw. My i wy.
Tak o wiele lepiej.
Dlaczego nas atakujecie? Przybyłyśmy wam pomóc.
Nieprawda! Tajemnicze zagrożenie, które zmienia rajską zatokę w pustynię. To na 100% wy.
Winx zostały oskarżone o niszczenie rajskiej zatoki, jednak nie wiedzą dlaczego. Chloe wyjaśni im, że dzięki limfie miniświata liścia i kropli miniświata wody cały ekosystem był w równowadze. Do czasu, aż klejnot światła został wyrwany ze swojego środowiska.